Siemanko, ja się nazywam Kacpere i witam was w pierwszym odcinku na moim kanale. W tym filmie pokażę wam top 3 zarobki na serwerze ANARCHIA.GG. Są to zarobki dla początkujących, dzięki czemu każdy z was może zacząć przygodę na tym serwerze. Ja więc nie przedłużam i zapraszam do oglądania. Pierwszym, a zarazem najprostszym sposobem na zarobek jest farma trzciny. Jest ona bardzo prosta do zrobienia, gdyż wystarczy mieć tylko trzcinę i miejsce na farmę. Jest to najmniej efektywny sposób, ale najprostszy na sam początek. Naprawdę, no nie da się zarobić na początkowe itemy, tam jakiegoś jackseta 4-3, czy tam jakiś mieczyk, tam można z tym więcej zarabiać, lub po prostu zbieracie sobie na tym hajs i robicie lepsze potem sposoby na zarobek. Po prostu to na tym polega, że zbieracie sobie stack trzciny, potem sobie na rynku to wystawiacie, tam po około 50-60 dolarków za stack. I na tym sobie po prostu zarabiacie na lepsze itemki. Lub możecie sobie zbierać do shulkerów, gdyż będzie trzcina potrzebna do kolejnego sposobu. A więc jak macie już dużo, dużo hajsu, to możemy przejść do kolejnego sposobu na zarobek. Jest on lepszy i bardziej efektywny. A więc kolejnym sposobem na zarobek jest enchantowanie przedmiotów oraz robienie potek. Najpierw powiem o enchantowaniu przedmiotów. Do tego jest potrzebny enchanting na 30 level, kowadła, diamenty, żeby robić z tego przedmioty oraz książki do rolowania enchantów oraz oczywiście lapis i level, żeby to enchantować. Przedmioty, które będziecie enchantować, to diaksowe miecze oraz diaksowe części seta. Najpierw powiem o mieczach. Miecze enchantujecie na Fire Aspect 2 oraz na Knockback 2. I do Fire Aspecta 2 musicie dorzucić Sharpness 5, żeby to potem wystawić na rynek, gdyż taki mieczyk Sharpness 5 Fire Aspect 2 chodzi tam po 500 dolarków, a Knockback sam chodzi po 300. Jeszcze robicie sobie części seta, jak chcecie. To hełmy robicie na Protection 4 i na Unbreaking 3 i wystawiacie tam po około 200. Klaty tak samo i wystawiacie po około 100. Spodnie tak samo jak klaty. I buty tak samo robicie na Protection 4 i na Unbreaking 3 i wystawiacie po około 150. Teraz powiem o tym jeszcze, że potrzebny najlepiej jest wam anarchiczny kilof, gdyż nim możecie bardzo szybko nakopać expa, który jest wam potrzebny do enchantowania. Im wyższy level, tym więcej potrzebujecie expa, żeby wbić kolejny. I teraz według mnie lepszym sposobem jest robienie potek. Na rynku macie cztery takie najpopularniejsze i najlepsze potki. Są to siłka, speed, odporność na ogień oraz niewidka tutaj. Są one, no one różnie chodzą te potki.
Jedne są tańsze, jedne droższe. Zazwyczaj najtańsza jest siłka i speed, a najdroższa ognioodporność oraz niewidka. Tutaj wam pokażę receptury, jeżeli ich nie znacie. Oczywiście robicie potki na 8 minut i potrzebujecie do każdej potki stół alchemiczny, butelki, bajorko z wodą oraz blaze powder do zasilania. Tutaj potka na speeda to potrzebujecie tego butelki, brodawki, cukru, który się robi właśnie ze wcześniej wspomnianej trzciny oraz redstone. Do ognioodporności potrzebujecie butelki wody, brodawki zerowej, potem magma creama i redstone. Do siłki butelki, brodawki, blaze powdera oraz redstone'a, a do niewidki, która jest najtrudniejsza, potrzebujecie butelki, brodawki, złotej marchewki oraz sfermentowanego oka pająka. No i potem jeszcze redstone, żeby przedłużyć potkę na 8 minut. Według mnie, dla mnie, potki są lepszym sposobem, ale to tam jak od was zależy, co wolicie. Co sobie, na czym będziecie więcej zarabiać, co wam się bardziej podoba. Ja na potkach naprawdę dużo zarobiłem już i tak około po 15 tysięcy dziennie na tym da się zarobić. Tam w zależności od tego, ile gracie, ale jest to naprawdę dobry sposób na zarobek. I właśnie dzięki temu sobie zarabiacie tam przez kilka dni i sobie zarabiacie coraz więcej hajsu i dzięki temu możemy przejść do według mnie najlepszego sposobu na zarobek, do którego jest potrzebne dosyć dużo hajsu, ale gwarantuję wam, że jest on naprawdę dobry. Więc tym właśnie dobrym sposobem, najlepszym według mnie, jest snajpienie na rynku. Ja pójdę na spawna i wam to zademonstruję. Okej, a więc jesteśmy już na spawnie i teraz wam pokażę, jak działa snajpienie na rynku. Po pierwsze wchodzimy sobie na rynek i dostawiamy sobie przedmioty na najnowsze, tutaj w sortowaniu. I teraz klikamy sobie na następną stronę i potem na poprzednią od razu. I tak sobie nam to się rynek odświeża, patrzcie, tu mamy na przykład takie budki, tutaj dajemy to i te budki są już tutaj, a tu są nowsze itemki. I tak sobie po prostu cały czas odświeżacie i patrzycie na najlepsze oferty, na przykład na anarchiczną klatę, na anarchiczny kilof i jak jest w dobrej cenie, no to sobie to kupujecie. Teraz wam pokażę przedmioty, które najbardziej się opłaca kupować. Zacznijmy sobie od narzędzi, to anarchiczne miecze, anarchiczne kilofy, anarchiczne łuki oraz trójzęby. Z setów to anarchiczne części seta oraz elytry. Tutaj wszystkie książki możecie snajpić razem z voucherami. A stąd to serca możecie, wszystkie eventowe, koksy, perły, totemy, horusy. I do tego jeszcze klucze, to tam na przykład, to nie wiem, epickie kosztują po 5000 chyba. Tutaj nawet najtańsze są AF, potem rzadkie i tak dalej. I zwierzaki, teraz to dużo tych Discordzików jest, ale za niedługo one poznikają. I najdroższe są teraz zajączki, no tak tutaj tak podrożały ostatnio. Ale no jak wysnajpicie jakiegoś fajnego zwierzaka, no to będzie bardzo dobrze. Najdroższe są oczywiście te, które dają dodatkowe obrażenia.
No i potki to tak nie za bardzo, bo one są zwykle tanie i te ulepszacze to może tam, ale to jak już chcecie. Ogólnie to polecam wam najbardziej części seta, to anarchiczne przedmioty, no i klucze i zwierzaki, te właśnie rzeczy wam najbardziej polecam. Dlatego trzeba być bardzo cierpliwym i uważnym oraz szybkim, ponieważ bardzo dużo osób to teraz już robi. Ale jak wy znajdziecie coś fajnego w dobrej cenie, to naprawdę dużo zarobicie. Tylko też uważajcie właśnie na podpuchy na rynku, które są właśnie, no, przedmioty w słabych cenach bardzo, na przykład, nie, o taki trident za 100 koła, to nie kupujcie naprawdę tego. Taki trident to kosztuje tutaj, no taniej o wiele, no 1200, więc uważajcie, nie kupcie takiej podpuchy, bo dużo stracicie strasznie. I to jest według mnie najlepszy sposób, bo na nim naprawdę możecie dużo zarobić. I jeszcze, jeżeli on wam nie wychodzi, to po prostu zarabiajcie na potkach i tyle. I zarabiajcie sobie na lepsze itemki, a w końcu będziecie mieli tam może jakieś anarchiczne i możecie trapować, jeżeli macie umiejętności. Lub robicie sobie jakieś totemiarki, czy coś tam, jakieś automatyczne farmy, jeżeli nie lubicie się bić. I to właśnie były według mnie top 3 najlepsze sposoby na początek. I dziękuję wam za oglądanie tego filmu i do następnego razu. Siema.